Cześć kochani, tu druga, droga duszy, druga duszy. Mam dla Was dzisiaj czytanie na grudzień, na znaki zodiaków. I dzisiaj robimy sobie barana. Moi drodzy, dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze. Za to, że możemy się komunikować. Za to, że ciekawe dajecie mi różne propozycje i sugestie. Wszystko biorę oczywiście pod uwagę. Jeżeli kontaktu potrzebujecie prywatnego, to jeszcze na końcu powiem, mail do mnie jest w opisie filmu duszydroga małpa gmail kropka com. Czytanie jest ogólne, tak jak zawsze. Mam tu już coś uszykowane dla Was, ale to za chwilę. Role sobie zamieniajcie oczywiście i czas w tarocie jest płynny, bo pewne rzeczy już mogły się zadziać, inne dopiero będą się działy. To wiecie, dlatego patrzcie na, na czytania szeroko z różnych perspektyw, bo nie zawsze całość musi być przesłaniem akurat dla Was, to są czytania ogólne. Dobrze, to chyba z tych kwestii najważniejszych. Ok. Zaczniemy sobie. Herbata jest gotowa, pogoda zimowo-jesienna. Zaczynamy. Moi drodzy, co mi wypadło z kart wyroczni? Magia, odwrócona magia. I moje drogie barany, że tak powiem, lustrzane odbicie. Co prawda ta y, karta mówi lustra i wizję, ale zaczniemy, zaczniemy od magii, która wypadła odwrócona. Ja Wam to przeczytam. Czy zapomniałeś, że żyjesz w świecie przepełnionym magią? Być może stałeś się cyniczny i myślisz, że musisz stworzyć swoje życie sam, bez pomocy innych. Czas przypomnieć sobie swój związek ze źródłem, ponieważ jesteś częścią historii świata, żywą iskrą ducha, żyjącą na ziemi przez ten krótki czas jako wysłannik światła. Gdy spojrzysz wstecz na swoje życie, odkryjesz wiele przypadków, w których samo two-, same twoje działania nie były przyczyną y, niespodziewanych zbiegów okoliczności, które doprowa-, y, doprowadziły cię do nowego związku, pracy lub innego ważni-, ważnego momentu na twojej drodze. Jak więc pozostać w tej świadomości? Odpowiedź jest prosta. Jeśli będziesz jak uległe dziecko, małe, i będziesz kształtował wzbudzanie ogromnej ciekawości, ponownie zobaczysz magię i będziesz zdumiony. Pamiętaj, magia jest prawdziwa i jest we wszystkim. I tu, jeżeli mowa jest o uległości, to o tym, że poddać się właśnie tej magii.
Magii świata, magii życia, że jest coś więcej. Poza tym takim rzeczywistym, fizycznym światem trzeba czerpać z tego świata duchowego, z tego świata wyższego. I teraz <clears throat> świetnie to się łączy, ponieważ mamy to lustrzane odbicie. I karta mówi, czy obudzisz się, czy będziesz dalej śnić, czy będziesz w jakiejś iluzji, tak? Bo jest coś więcej do, do wzięcia niż to, co jest tobie proponowane. Um, niż to, co widzisz, bo być może ty widzisz iluzję. Spójrz, gdzie jest to, czego potrzebujesz. I jakby te karty obydwie mówią, zacznij żyć bardziej y, duchowo, co nie znaczy, że macie wznosić się na jakieś wyżyny i tak jak zawsze powtarzam, zamykać się w eremach. Y, tylko poczuć tą magię, właśnie poczuć magię. Że nie, nie tylko ten jasny, światły umysł, ale jest coś, coś wyżej, tak? Coś większego, coś właśnie tak nieuchwytnego jak ta, ta magia, ta duchowość. I to jest taki przekaz główny. Uważajcie, żeby nie właśnie nie zapaść się, nie zagnieździć się w tym takim bardzo materialnym, rzeczywistym świecie. Tu nie można mieć odlotów za bardzo, tak? Znów, tak jak powiedziałam, na te y, wysokie y, duchowe, żeby nie pozostawać znów y, za bardzo w, te, w tych wyżynach, żeby to wypośrodkować, a, a tu jest potrzebne właśnie bardziej wzniesienie się do góry, tak? Żeby zobaczyć, że to nie wszystko, tak? To, co mamy tutaj takiego fizycznego, to nie wszystko. Potrzebne nam do życia jest właśnie też ta kwestia, ta część duchowa. Bo być może niektórzy zastanawiają się nad sensem życia, nad sensem istnienia, no i wtedy właśnie tam go znajdą, w tych wyższych, na tych wyższych poziomach. Dobrze, zobaczymy sobie w takim razie z tarota, co, co za wami, moje drogie barany, co za wami. Królowa Kielichów. Będziemy jeszcze dopytywać, zaraz zobaczymy, co tu, co tu będzie, ale to jest albo uleczanie siebie, jakiś proces być może, no albo dla niektórych skończyła się jakaś relacja, to też jest możliwe, ale bardzo tu odbieram to jako proces, jakiś proces, jakiś być może terapii, jakiegoś leczenia, a może też taki czas, kiedy jakaś naiwność się skończyła w jakiejś kwestii. Bardzo też taka może być um, uczuciowość, taka emocjonalność, ale chwiejność, taka niestabilność emocjonalna. Dobrze. Wy w grudniu.
No, bardzo mocno stąpacie, mówię. Tu jakaś taka bardzo, właśnie tego, to porzuciliście, do czego macie wrócić, ale nie w takim chwiejnym stadium, tak? Nie w tym zbyt wysokich lotach, tylko właśnie wy tu bardzo spadacie jakby z tych wyżyn na bardzo stabilną energię cesarza, który wie, na czym życie polega, wie, co jest najważniejsze. Być może niektórzy stracili jakąś miłość i dlatego tu był taki mocny upadek i zderzenie z rzeczywistością, z ziemią i teraz stawiamy swoje granice, zamykamy w jakiś sposób się, samo stanowimy o sobie. Być może wcześniej było zbyt otwieranie, zbyt duże otwieranie się, a tu jest być może też konflikt i tu jest stawianie właśnie swoich granic, pokazywa-, stawianie na swoim, pokazywanie odkąd, dokąd komu wolno. To jest generalnie taka samoświadomość i pewność siebie, stawianie na siebie, na swoją wartość własną. No bardzo, bardzo duża decyzyjność, bardzo w takiej mocnej, silnej um, i też energii barana, dokładnie waszej, energii działania, podejmowania decyzji odważnych. W razie sporów, konfliktów wiecie, co macie zrobić i robicie to odważnie. Jesteście decyzyjni, bo być może wcześniej było takie bardziej wycofanie, tak? A w niektórych sprawach. To jest też dla niektórych. Um, dobrze. Na czym się skupiacie? Na czym się skupiacie? W, w grudniu oczywiście. Tak, zobaczcie, coś, co Wam nie służyło. Być może uważacie, że ta chwiejność zbyt duża jakaś i znów konflikt się pojawia. Być może w Was jakiś konflikt był, jest. Um, odchodzicie od tego, bo ta karta mówi o odchodzeniu od tego, co, co było, ale to w jakiś sposób nie służyło. Zbyt się być może czemuś poddawaliście, zbyt się otwieraliście, może właśnie byliście w jakiś sposób ufni, nawet naiwni. I teraz mocno stawiacie na, na nogi, na, na siebie. Będziecie skupiać się na tym, co możecie jeszcze zrobić innego, bo ta, ta, to, co macie, Wam w jakiś sposób nie odpowiada. To nie jest to, czego od życia chcieliście albo od tej sytuacji i będziecie próbować gdzie indziej. Zostawiacie, porzucacie coś, projekt, sytuację, cokolwiek, co w jakiś sposób zaspokajało Was emocjonalnie, zadowalało, może nie zaspokajało, zadowalało w jakimś stopniu, ale jednak to nie było to. Coś było, jednak będziecie to od tego odchodzić, bo twardo zaczniecie stąpać po ziemi. Postawicie na, na siebie, na walkę o siebie. Koniec z naiwnością, koniec z, z takim otwieraniem się na wszystko, na wszystkich. Może też z taką zbyt dużą, zbyt dużym współczuciem, okazywaniem bynajmniej tego, chęcią pomocy wszystkim i bycia dla wszystkich. Tu jest teraz postawienie na siebie. Potencjał tego miesiąca. Może to być też właśnie rozejście. Może być też dla niektórych sytuacja trójkowa. Ale tu jest, jest możliwość, ponieważ mamy tutaj tego cesarza, no że tak powiem romansu, to dla, dla niektórych jest też możliwość nawiązania nowych kontaktów, nowej współpracy, ale już z innej perspektywy. Tu jest z perspektywy ja, tak? Stawiam na moje zadowolenie, moją radość, moje szczęście. Oczywiście mogą tu być różne przyjęcia, imprezy, bo to tak podstawowa, podstawowe takie znaczenie, ale na zadowolenie z siebie, na zobaczeniu poza iluzję, tak? Więc już nie patrzę na to, żeby tylko inni byli zadowoleni, ale stawiam na siebie. Stawiam na swoje, swoje wartości, być może dla niektórych na to, na rodzinę, tak, żeby może się jakieś chrzciny mogą się na przykład pojawić, wydarzyć, że tak powiem, na spełnienie, na zadowolenie, na radość, na bezpieczeństwo, na zaufanie do siebie, do tego, że ja potrafię również, ja jestem samowystarczalny, samowystarczalna, jestem w stanie zarobić na siebie. Jak jeszcze nie mam takiej możliwości, to mam jakieś perspektywy, mogę w sensie takim, że może jeszcze w tej momencie nie dostrzegasz tego, ale przyjdzie chwila, kiedy zaczniesz w ten sposób patrzeć, tak? Że przecież mogę się doszkolić, mogę się douczyć, mogę zmienić pracę, mogę postarać się, spróbować zmienić ten tor, na którym jestem. Jakby polepszyć swoje warunki. Poprzez pewne ruchy mogę krok po kroku coś zmienić w moim życiu, bo stawiam na siebie, tym razem na siebie. Czyli jak są mamy, które cały czas tylko dzieci, dom, rodzina, to teraz będzie spojrzenie, to nie znaczy, że porzucicie wszystkich i <laughs> cześć, teraz ja. Tyle tylko, że większa koncentracja na postawieniu właśnie tych granic, na moją wartość, na to, czego ja potrzebuję. No i może tu być takie duże zderzenie z rzeczywistością, tak? Może to być dla innych szokiem, tak? Szokiem, dla, może być dla rodziny. Jakie są zagrożenia tego miesiąca w takim razie? Zagrożenia tego miesiąca dla baranów.
No, że zostaniecie w jakiś sposób zablokowani, że mentalnie, że sami możecie się zablokować, bo tu jest sprawiedliwość, która mówi o takim jasności rozliczeniu i być może czasami nie będziecie mieli sumienia. Tak jak mówiłam, że tu może jakaś mama stawiać na siebie lub ojciec, to jest zamienne, wymienne. I nie będziecie, będziecie czuli dyskomfort moralny, jakieś sumienie wam jakoś dziwnie będzie podpowiadać, że to nie tak, że jednak muszę się poświęcać na przykład dla domu, dla rodziny, dla, nie wiem, teściów, dziadków i tak dalej. Dla pracy muszę się poświęcić, ale bardziej bym tu powiedziała na rodzinę, tak? Bardziej muszę, muszę się poświęcić temu i tu jest taki konflikt wewnętrzny, który będzie prowadził do tej ósemki mieczy, a ona tworzy nam w głowie taką mentalną blokadę, kołowrotek myśli, coś, co nie pozwala nam się też cieszyć, bo właśnie cały czas myślimy, że nie powinniśmy, tak, z czegoś się cieszyć, no bo nie daję tyle siebie, no to jakby nie zasługuję na to, tak, że nie jestem tego wart, warta. Jesteście warci każdej radości, każdego szczęścia. Oczywiście nie kosztem innych, ale wy możecie sobie tak to tłumaczyć, że robicie coś kosztem innych. I to może być właśnie waszym problemem w grudniu. Na przykład chcecie wyjechać na święta, tak? No ale rodzina mówi, jak to Wigilia, nie, w domu i tak dalej. Ale wy mówicie, no ale halo, halo, zawsze ja wszystko robię, to teraz ja nie chcę nic robić na tą Wigilię, bo wszyscy przychodzą na gotowe, tak? To jest tylko przykład. Ja wyjeżdżam. Dziękuję, do widzenia, jadę sobie gdzieś na ten czas i całą rodziną albo jakkolwiek. Nie mówię, że musicie sami wyjechać, ale to jest takie postawienie sprawy jasno. Ja nie będę w tym roku na przykład robiła Wigilii. I koniec, czy robił, tak? My wyjeżdżamy, no i teraz cała rodzina, no ale jak? Rozumiecie, może są babcie, dziadki, wszyscy się spotykają w ten czas w jednym domu, no i teraz jest wielkie oburzenie. I możecie mieć tutaj taką pętlę moralną, tak? Będą wam, ale jak tak zawsze, to musi być rodzinnie i to tak. A wy chcecie coś zmienić w swoim życiu. Wy nie chcecie. Wy chcecie inaczej. Yy, nie chcecie się napracować, tak? To jest, wszyscy mają czas wolny, no więc wy też możecie. I tu można różne kwestie poruszyć w tym. Więc jest tu takie jasne rozliczenie, tak? Powiedzenie jasno nie. Koniec, skończyło się. Bardzo ładnie. Podsumowanie. Podsumowanie dla baranów. Wy zawsze macie takie rzeczowe, mi się wydaje, czytania. Konkretne.
No i trochę Wam będzie tak smutno. Znaczy smutno. Może nie smutno. Hmm. No trochę żal. Tak jak, <laughs> że tak wrócę do, do tego, do tego przykładu tych świąt. No bo jednak, no to będzie to, to, co Was będzie gnębiło. No może jednak, może powinnam, no ale z drugiej strony, no, ale bym była zmęczona, czy był zmęczony, no. I tu jest takie właśnie utknięcie w takich myślach, jeżeli nie pochwycicie tej ręki, która do Was przychodzi, czyli tej możliwości, że jednak postawicie na swoim. Będziecie, mo- możecie, bo nie wszyscy oczywiście, jakieś wyrzuty sumienia mieć, że Wy tu się bawicie, robicie coś nowego inaczej, a tam no ta rodzina niezadowolona z Was. Ale co Was to obchodzi? Że tak brutalnie powiem. Wasze zdanie to jest wasze zdanie. Jak ktoś będzie miał inną opinię na, na Was, czy w jakiś sposób Was oceniał, no to ma prawo do tego, tak? Ale to, co wy myślicie, to, to, to wy macie takie postanowienia. Ja wiem, że to czasami jest trudne, bo mamy różne schematy i kody w głowie i czujemy się czasami winni, a szczególnie kobiety. No ale w tej sytuacji uczymy się mówić nie. I tu jest właśnie to. Chcę, chcę powiedzieć w jakiejkolwiek sytuacji nie i postawić to nie tak na swoim, żeby zastaw się, a postaw, tylko po prostu wiem, że to mi nie służy i odcinam to w sensie takim, stawiam te granice. Czy to jest do relacji, czy to jest właśnie do tego, co powiedziałam o tych świętach. Wybieram swoją drogę, gdzie będę szczęśliwa, odpocznę, może się czegoś nauczę, dowiem, będę miała czas na przemyślenia i jestem tą lodową królową, która w oczach innych może być właśnie najgorsza, ale będę z tego zadowolona. Może nie od razu, ale po czasie. Ale no będą te takie mm, przemyślenia, może jednak, może dam się skusić i tak dalej, i tak dalej. Czwórka kielichów. Mądrość, tajemnice, coś i duchowość. Tu wychodzi znów duchowość. Zobacz drugą stronę sytuacji, tu bądź dla siebie. Tu mogą wychodzić właśnie te kwestie mamy, córki, siostry. Taka kobieca energia, która z jednej strony mówi, że tak powinno być, zawsze tak było i tak trzeba robić, bo kobiety, wiecie, są czasami naprawdę dziwne. Królowa denarów się odzywa. A tu jest stawianie na ziemię, na siebie, na, na piękno, na twórczość, na kreatywność, na to, że ja chcę mieć czas dla siebie, zadbać o siebie. I wiecie, kobiety są takie w takich skrajnościach. Z jednej strony, może to są też różne grupy kobiet, które właśnie jak część kobiet chce być taka bardziej wyzwolona, chce, chcemy też trochę tradycji, bo jest tak miło, przyjemnie i fajnie. Z drugiej strony chcemy e, powiedzieć nie, bo dlaczego ja mam wszystko szykować, dlaczego ma być e, tak, jak inni by chcieli.
I teraz jak ta jedna część tych kobiet się wyzwala, to ta druga je obgaduje. Ale tak, ale powinna zrobić, przypuśćmy, te święta, bo tak było zawsze. Ale wszystkie są wyzwolone, tak? Wszystkie są parytety i tak dalej. Ale później rodzina, wiecie, jeden drugiego obgaduje i to kobiety są takie straszne. Naprawdę potrafią być straszne. Sama jestem kobietą, więc wiem, jak to jest. Dajmy ludziom swobodę, tak? Nie narzucajmy im tego, jak mają myśleć, jak mają się zachowywać, to znaczy trzymać się oczywiście w jakichś normach. Ym, I nie, wy, nie wywierajmy presji. Jak ktoś chce żyć w ten sposób, no to niech sobie tak żyje. Więc to takie, takie przesłanie. Tu szczególnie dla pań tu to podsumowanie takie zrobiłam, wyrzuty sumienia, ale panowie mają to samo, też są czasami pomiędzy młotem a kowadłem, bo jest jakiś wzorzec, no i starają się trzymać tego wzorca, chociaż powiem Wam, czasami mi się wydaje, że mężczyźni mają trudniej. Trudniej jest im się, że tak powiem, przekwalifikować do tego życia, dostosować do tego świata, który jest obecnie. No ale to tak, to tak na marginesie, nie będziemy tego teraz rozwijać. A wiadomo, są zawsze plusy i minusy. Co tu jeszcze? Jowisz, słuchajcie, dobry czas, fortuna, jakieś błogosławieństwa, tylko zobacz tą magię, zobacz tą magię, coś przychodzi, jakieś dobre rzeczy. No stawiacie na siebie właśnie to, że wreszcie, bynajmniej niektórzy, przynajmniej niektórzy, yy, tu mnie poprawiacie, yy, <laughs> stawiają na siebie. Yy, co tu jeszcze mamy? Miejcie wiarę w coś, tak? I wybierajcie tą najkrótszą drogę, komunikujcie się, bo być może czegoś musicie się jeszcze dowiedzieć, być może spojrzeć właśnie na to, na to, co byście chcieli zrobić z innej perspektywy, pozytywnie właśnie dla niektórych. W jakiś sposób chcecie być usprawiedliwieni, ale też, żeby ktoś wam powiedział, że tak, to jest dobry, dobry pomysł. No i jest byk, słuchajcie, czyli stawianie na siebie, na swoją. I tu jest ta królowa denarów, jest też bykiem. Słuchajcie, dalej jest paź denarów. Na siebie, na swój komfort, na, na to, żeby, żeby być, żeby posiadać. I żeby jak najbardziej bezpośrednio to zrobić, nie kombinować, owijać bułkę w bibułkę dookoła, po prostu powiedzieć prosto z mostu. Czy ktoś się, to nie znaczy, że, że mamy być wulgarni albo jacyś Pretensjonalnie, czy no cokolwiek. Po prostu powiedzieć prosto z mostu, że będzie tak i tak, bo ja w tym roku robię tak i tak. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Energia Wenus, miłości, uprzejmości, czaru. No, piękna, zadbania o siebie. Tu jest bardzo dużo dbania o siebie, o swój komfort, o swoją wygodę, o swój luksus. No i, i właśnie, tu jest to. O, o to, żeby być zadowolonym, bo jest szansa na to, <clears throat> a nie żeby sprawiać, żeby cały czas to zadowoleni byli inni, a ja umęczony, umęczona. No jakiś ciężar, jakieś cierpienie, jakiś smutek, no bo jest, tu się pokazało. <clears throat> I są na to, proszę, rozwiązania jakieś, nie musicie być umęczeni, chciałam powiedzieć ukrzyżowani, ale obciążeni w jakiś sposób, bo przyjdą rozwiązania, ale trzeba pewne rzeczy wyjaśnić. Tu jest jakieś nie, różne niebezpieczeństwa, zmiany. Są tu separacje, odcięcia, więc może to być konflikt też między parami, bo będzie stawianie tych granic, będzie stawianie na siebie, ale da to naprawdę zadowolenie, da, da, da to szczęście, da to w jakiś sposób powodzenie, ale pewne rzeczy tu trzeba będzie wyjaśnić, odciąć i postawić jasno sprawę. Dzieci, więc tu jest też, patrz z ufnością dziecka w ten, w tą duchowość, tak? Odkrywaj nowe rzeczy w sobie być może, ale może to jest też kwestia dzieci. Domu, tak, dom, rodzina, zobaczcie, to będzie się wszystko w takim bliskim otoczeniu działo. Jakieś spotkania, schadzki, pieniądze i sprawa z mężem może też będzie, może dla niektórych, tak jak mówiłam, mogą tu wyjść jakieś romanse się pokazać, szanse przynajmniej na coś takiego i może być czyjaś choroba, może macie kogoś chorującego w domu i też macie jakieś moralne um, dylematy, czy na przykład wyjechać, tak, bo ktoś tu choruje. Więc różne kwestie do rozważenia. Anioł wdzięczności, podziękowanie, docenienie i odwzajemnienie. Być może będziecie komuś wdzięczni, kto was w jakiś sposób wesprze. Miłosierdzia, przebaczenie, zrozumienie i współczucie. <clears throat> I pojednania, pokój, pogodzenie i spotkanie. I być może wyjdzie na to, że wszyscy zaakceptują i zaufania, bezpieczeństwo, zawierzenie, zawierzenie i pozwolenie. Zaakceptują być może nie od razu, ale po dwóch, trzech dniach, tygodniu Taką kwestię, że jednak yy, okej, dobra, jedź sobie, każdy zrobi na przykład u siebie święta, ja tych świąt, bo są blisko, dlatego tak nawiązuję, ale może reszta odpuści i jakby rozgrzeszy was. I wam, ale to wy musicie, musicie to przerobić w sobie, tak, żeby najpierw nie mieć w sobie, że wyrzutów sumienia, tak, ale że wy zasługujecie na to i nikt wam nic, nikomu nic do tego, jak wy chcecie spędzać święta. O, ja to odnoszę, mówię cały czas do, do świąt, bo, bo się zbliżają i często taka presja jest wywierana. A mówię, każdemu jak, jak chce, tak? Wedle jego woli. Detoks, właśnie, jakieś oczyszczenie, może też oczyszczenie i kreatywność, pomysły, oczyszczenie sytuacji. Dobrze. szesnaście. Okay. W odpuszczaniu można znaleźć wielką moc i witalność. Twoja codzienna rutyna lub coś, co robisz w ten sam sposób, musi się zmienić. Obecna jest, ym, obiecana jest znacznie lepsza przyszłość. Jeżeli po prostu odpuścisz i zaufasz sile odejścia. I tu jest to odejście. Należy się przygotować na to, co chcesz, aby pojawiło się w Twoim życiu. Nowe pomysły, uzdrowienie i rozwój są tuż za rogiem, ale musisz uwolnić się, yy, oczyścić i być gotowym na akceptację. Wybacz i zapomnij, czas iść dalej. Yy, życzenia wróżby, przywoływania duchów, szczęście, magia wróżek, zdolności psychiczne, strzelec, ryby i powietrze. I zobaczymy sobie jeszcze z duszą podszyty. I jedziemy. Pamiętaj, że wszyscy na tę krótką chwilę jesteśmy sobie tylko pożyczeni. Przestań poświęcać swój czas ludziom, którzy nie poświęcają ani sekundy na myślenie o tobie, dokładnie. Nie ma większego szczęścia niż świadomość, że uczyniłeś czyjeś życie lepszym. Być może, słuchajcie, to ktoś chce Was zaprosić gdzieś na święta, a Wy macie takie moralne dylematy. I to, moi kochani, jest na dzisiaj wszystko. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Jak wspomniałam, czytania prywatne, jeżeli potrzebujecie, duszydroga małpa gmail kropka com jest mail w opisie. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, to również w opisie filmu jest link do Buy Coffee Tu i możecie mi postawić kawkę. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Pa, pa.